Cześć wszystkim. Kolejny filmik, linia 310. Oczywiście przejdziemy się tak od przejazdu kolejowego przy wiosce Ligota Mała w kierunku Piławy Górnej i tutaj zobaczymy na tym odcinku, jak linia jest zrobiona. Także za mną przejazd, w oddali Przyrzeczny Zdrój, a my idziemy w kierunku Piławy. Także idziemy sobie pomału, trochę wieje. Zapomniałem dodać, że teraz każdy z przejazdów jest oznakowany. Akurat tutaj przejazd kolejowy bez zapór. Pamiętam, jak szedłem tędy jakieś 10 lat temu, to to było strasznie. Tory porozbierane i tak dalej. No będziemy kawałek w głąb tego lasu i pokażemy. Także na razie. Tutaj zaczyna się las. 35 km linii. Tutaj widoki. Tam gdzie ten komin. Nie wiem, czy będzie go widać. To jest miejscowość, która się nazywa Szklary. Szklary Huta. Dokładnie. No a my idziemy cały czas w kierunku Piławy. Torowisko jest tutaj ładnie zrobione. Jak widać. Idzie się nawet dobrze. <clears throat> No i zobaczymy, jak to torowisko jest zrobione dalej. Także idziemy, idziemy jeszcze. Trochę wieje, ale to myślę, że nam nie zaszkodzi. Tutaj mamy widok na lasy. Taki będzie też widok właśnie z szynobusu. Taki też będzie widok z szynobusu. <clears throat> Do samej Piławy raczej nie dojdziemy, tylko gdzieś zakończymy w lesie. Także taki filmik w sumie dzisiaj z nudów, aby się tylko przejść, pokazać, jak tutaj to w tym rejonie wygląda. Jak widać dobrze, <laughs> no, jak widać dobrze. Przy okazji chciałem podziękować za bardzo liczne zainteresowanie filmikiem sprzed tygodnia, gdzie mówiłem o samoczynnej sygnalizacji przejazdowej. Dzięki za komentarze, za gdzieniegdzie zwrócenie uwagi.
I za polubienia. Ogólnie za bardzo dużo wyświetleń tego filmiku. No i mam nadzieję, że dzisiaj też będzie podobnie. Także idę dalej i kręcimy i gadamy. Na razie. Taka ciekawostka. Jak widać, stare słupki drogowe albo kolejowe, nie wiem dokładnie. Tam ustawione. Nowe znaki kolejowe oczywiście tutaj też są. Na przykład tablica 35,8 km i na takiej odległości jesteśmy od stacji Kobierzyce. Przypomnę, cały czas kierunek Piława Górna. No widoki bardzo ładne. Tak jak mówiłem, Szklary, właściwie Szklary Ząbkowickie, ta miejscowość, a tam gdzie ten komin, to była huta. To była huta w Szklarach. <clears throat> A przez Szklary przebiega linia 320, o której też robiłem filmiki. Także no teren, mówię, jest dość ciekawy. Wskaźnik pochylenia przede mną, a z boku las. Dobra, idę dalej i pokażemy, jak to dalej wygląda. Na razie. Mamy kolejny przejazd, tym razem polno-kolejowy. Jak widać, znak stop oczywiście też jest. No, kierowcy nawet już teraz, jak widać, że jest taki znak, powinni się do niego stosować. Powinni się do niego stosować, bo tego wymagają przepisy. Nawet jeszcze jak pociąg nie jeździ, no niestety. Ale jest znak i powinno się do niego zastosować. Idziemy dalej. <clears throat> Mam nadzieję napotkać taki wąwóz jakby. Także jak coś, to pokażę. A na razie póki co to z boku pola. No.
Nawet fajnie się idzie, także nie ma co narzekać. Jeszcze trochę i po torach nie będzie można iść. <laughs> Z racji tego, że będą jeździły pociągi. Ale to jeszcze z rok ponad. Jeszcze z ponad rok. Dobra. To do następnego. No jesteśmy w tym wąwozie. Jak widać, jest taki wąwozik. Interesuje mnie on dlatego, że tutaj gdzieś powinien być taki jakby rozebrany most. Oczywiście widać ściany tego mostu. Jak dojdziemy, to postaram się pokazać. A widziałem to gdzieś na Facebooku właśnie, na jednym z filmików. No i jesteśmy też w lesie, jak widać. Idziemy przez las. No także, chociaż dla zdrowia to warto było się wybrać na taką wędrówkę. Nie tylko, żeby pokazać, że linia jest zrobiona tutaj idealnie, jak widać, tylko dla samego zdrowia. <clears throat> Tu ten wąwozik się kończy. W ogóle ukształtowanie terenu jest zmienne, bo to są wzgórza, jakby nie patrzeć. Także jest bardzo zmienne. Raz jest, jak widać, wąwóz, raz jest dół, potem znowu pod górkę. <clears throat> A sam las to mówię, drzewa powycinane. No, grzybów nie ma, także niestety z grzybów nic nie pokażę. Chociaż jakbym miał pokazywać coś z grzybów, to byłby to osobny filmik i oczywiście pewnie już bym ruszył z nowym kanałem, jeśli chodzi o grzybobranie, które zapowiadam. No ale dzisiaj ponownie tematyka linii kolejowej, także o grzybach nie mówimy. No nic, do następnego. Jesteśmy już przed Piławą, ale patrzcie, jakie to jest pochylenie. Jest ostry łuk dość. Właśnie wchodzę w ten łuk. Tak to wygląda. Tutaj mamy oczywiście ambonę leśną. <clears throat> Pochylenie jest tutaj straszne. No ale to jest zakręt, także i to dość ostry. To dość bardzo ostry.
Właśnie z tym mostem to tak gdzieś to widziałem właśnie na filmiku, ale tutaj idąc na razie nic takiego nie widzę. Także chciałem to sprawdzić. Chciałem to sprawdzić. Dojdę chyba do skrzyżowania z drogą do Brodziszowa. Tą, na której zaczynałem kilka tygodni temu filmik też w stronę stacji Piława. No i na tym będę kończył. Na tym będę kończył. Kawałek jeszcze mam. Jak widać. No cóż. Pogoda jest taka, jaka jest. Dzisiaj nie wiem, czy wiecie, ale było w godzinach przedpołudniowych częściowe zaćmienie słońca, ale takie niezbyt interesujące, bo tylko częściowe. <laughs> Ja oglądałem i mówię, no tak średnio jestem tym zainteresowany, bo bardziej wolałbym zobaczyć w końcu całkowite, ale w Polsce to jak na tą chwilę jest na razie niemożliwe. Niestety. Także co zrobić, no. Dobra. Właśnie będziemy się zbliżać do tego przejazdu na Kopanicy. Chyba, no chyba tak. Chyba tak. Także mówię, no coś z tym mostem musiałbym się pomylić, bo tutaj nigdzie nic takiego nie widzę. Dobra. To na razie tyle. I zbliżamy się do tego przejazdu. I tak dla ciekawostki powiem, że o, słychać jakiś pociąg na Podsudeckiej, która jest w oddali. Tak, też gdzieś wyczytałem właśnie, że w przyszłości ma powstać bocznica do kopalni kruszywa w Brodziszowie. No tych kopalni jest tutaj dość sporo. Co z tego wyjdzie, to ja nie wiem, ale tak czytałem. Na razie póki co to linia kończy się, jak wiecie, wpięciem do linii 137, czyli Katowice-Legnica. I na razie nie widać, żeby gdziekolwiek tutaj była budowana jakaś bocznica. Także poczekamy, zobaczymy. Tymczasem zbliżamy się już do tego przejazdu. To jest tak naprawdę droga na Ząbkowice Śląskie też. No pociągu raczej na Podsudeckiej teraz nie zobaczymy, tylko słychać było. 37 i 70 km linii.
Tak to tutaj wygląda sobie. <clears throat> Niby taka pogoda wiosenna, ale jednak trochę jeszcze noce są chłodne, no niestety. Tak to bywa. Tak to właśnie bywa. Tu też mamy taki jakby z obu stron wąwóz. No i nic. Kawałek jeszcze podejdę. No i będziemy kończyć. Dobra, na razie. Przy tym przejeździe to, co mi się miało wydawać na tym filmiku tym mostem, to było chyba to zbocze. Filmik był trochę przyspieszony, także po prostu coś się mogło wydawać. Jesteśmy przy przejeździe. No i cóż, wjazd do Piławy. Także tutaj będziemy kończyć. To byłoby na tyle. Pozdrawiam, do następnego filmiku. Lajki, suby, komentarze mile widziane oczywiście. Schodzimy już z linii. Kierunek Kobierzyce i kierunek stacja Piława. Także to byłoby, mówię, raz jeszcze na tyle. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Do następnego filmiku. Trzymajcie się i cześć. Zwykle dogrywka, ponieważ zwróciłem taką uwagę, tutaj jest dość ruchliwa ta droga i nawet nie ma linii ciągłej, czy jest ciągła linia, tylko nie ma linii znaku stop, ani samego znaku. Natomiast znak stop jest tam w oddali. Postaram się pokazać. To tak z ciekawości. Właśnie to trochę dziwi mnie bardzo, ponieważ nawet na drogach takich polnych, jak widziałem, to znak stop był, a tutaj go nie ma. No właśnie dziwne to. To tyle, co chciałem pokazać. Pokażę tam ten przejazd też oczywiście. Także do następnego. Właśnie ten znak stop jest, a to jest droga polna. Przejazd kolejowy, ale droga polna. No wiadomo, taka droga jest bardzo rzadko uczęszczana, chyba że przez ciągniki tylko. A tam, no jak widać, samochody jeżdżą i znaku stop niestety nie ma, a powinien być. Moim zdaniem być powinien. Nie wiem, co o tym sądzicie wy, ale ja uważam, że powinien być. No to tak na marginesie właśnie chciałem dograć, to jest, jesteśmy na tym drugim przejeździe kolejowym. Tu, gdzie już pokazywałem, w oddali Podsudecka.
Czyli linia 137. No i co? I będziemy kończyć. Także do następnego. Trzymajcie się raz jeszcze. Pozdrawiam. Suby, lajki, komentarze mile widziane, bo to buduje, motywuje. I cześć.